Jo, cześć, siemanko widzowie, z tej strony naczelny szef rynku Steam. No i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o naklejkach, które mocno podskoczyły. Pokażę wam dwa typy, a raczej dwa przykłady na podskok cenowy tych naklejek i wyjaśnię, na jakiej zasadzie to działa. Pewnie zastanawiacie się też na temat naklejki z miniaturki, więc ona również będzie wyjaśniana w tym filmie. Zapraszam was do oglądania i zapraszam was serdecznie na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie. I tutaj z moim kodem, czyli z kodem Kebus, odbieracie sobie bonus darmowe $5 przy tradzie powyżej $100 oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty 35%. Także naprawdę spore bonusiki, polecam sobie zerknąć na stronkę, wejść, być może wymienić coś fajnego dla siebie. No i link macie w opisie, także zapraszam, a my dzisiaj przechodzimy do omawiania dwóch naklejek. I dokładnie działają na tym samym przykładzie. Specjalnie je wziąłem, bo no jest to typ, który warto omówić. I pierwsza naklejka jest to naklejka GG, Good Game. I wyjaśnię <laughs> na jakiej zasadzie to polega. Generalnie etymologia tego craftu w ogóle jest śmieszna, ale zaraz sobie wyjaśnimy. Tak, naklejka, tak jak już powiedziałem, należy, w sensie ten wzrost jest związany z craftami, bo tak jak wiecie, teraz możemy naklejki sobie umiejscawiać w miejscu kurczę, no w jakimkolwiek chcemy miejscu po prostu, więc możemy ją sobie przesuwać lewo, prawo, góra, dół. Rozumiecie mniej więcej, o co chodzi, tak? Jest teraz te 5 naklejek, można nakleić i możemy sobie ją przesuwać tak naprawdę gdzie chcemy. No i ja sobie wszedłem na Twittera, coś tam pogrzebałem, żeby nie powiedzieć wam jakieś głupoty. I tak, rzeczywiście jest to spowodowane najprawdopodobniej craftami. I żeby potwierdzić sobie ten przykład, wziąłem właśnie i sprawdziłem drugą naklejkę i on potwierdza tą regułę, więc bardzo mnie to cieszy i jestem prawie pewny, że właśnie o to chodzi. Więc generalnie, jeżeli chodzi o naklejkę GG, no mamy double G, tak, czyli good game. No ale double G, <laughs> no i właśnie nie wiem, jak mam wam to powiedzieć, no ale double G jest też w słowie, no powiem tak, no w słowie, no właśnie, jakby to określić, żeby ładnie to określić. Na czarnoskórego mężczyznę, oczywiście obraźliwym, dlatego go nie wymówię, Zaczynającym się na N. Także mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. No i to jest jeden właśnie z przykładów takich craftów. No, tak myślę, że chyba najlepiej będzie to wszystko ująć w słowa i wyrazić. No i tutaj druga naklejeczka, czyli naklejka Dick, która oznacza, no jak wiemy, prącie. No i ludzi to śmieszy, tak? Mnie też. No i 137 zł Gdzieś tam okolicy 130, no i po aktualizacji prawie 200, także jest to naprawdę mocna przebitka, cena dalej się utrzymuje jeszcze, bo buy order jest za 140, gdzie wcześniej te buy ordery pewnie były po jakieś 120. Więc tak to się wszystko prezentuje, no i chciałem właśnie ten dig jest jako potwierdzenie tego, że to również dotyczy craftów. Mam nadzieję, że zrozumieliście, o co mi chodzi. No i to w sumie by było na tyle, także dzięki za oglądanie, trzymajcie się i yo!